Pod tym kryje się jakaś choroba, o której Watykan nie informuje. Ekspertka wprost o sytuacji papieża Franciszka. Stan papieża Franciszka pozostaje krytyczny, informują przedstawiciele Stolicy Apostolskiej. Tymczasem w mediach pojawił się głos ekspertki, która sugeruje, że Watykan nie ujawnia pełnej prawdy o przyczynach choroby. Jej zdaniem to powtórka z historii Jana Pawła drugiego, którego rzeczywisty stan zdrowia przed śmiercią również owiany był tajemnicą. Papież Franciszek wciąż przebywa w klinice. Lekarze walczą o jego zdrowie. Od miesiąca wiadomo, że papież Franciszek mierzy się z problemami zdrowotnymi, ale dopiero niecałe dwa tygodnie temu świat poznał ich szczegóły. Namiestnik Kościoła katolickiego od czternastego lutego przebywa pod ścisłą opieką lekarzy w Poliklinice Gemelli. Według oficjalnej diagnozy papież cierpi na obustronne zapalenie płuc. Ujawniono również, że dochodzi do tego małopłytkowość, początkowa niewydolność nerek oraz anemia. Zastosowano terapię tlenową, która była konieczna do podtrzymania życia. Papież wymagał również transfuzji krwi. W poniedziałkowym komunikacie podawano, że jego samopoczucie uległo nieznacznej poprawie, a niektóre badania laboratoryjne wykazały także polepszenie stanu zdrowia. Nadal mowa jednak o krytycznym zagrożeniu, dlatego wciąż nie ma możliwości, by biskup Rzymu wrócił do Watykanu. Czy faktycznie wiemy, co się z nim dzieje? Zdaniem ekspertki, jeśli otrzymujemy prawdziwe informacje, to na pewno niepełne. Dlaczego? Nowy komunikat Watykanu. Papież Franciszek w stanie krytycznym. Prowadzony przez urzędników Stolicy Apostolskiej biuletyn medyczny informował wczoraj, że Ojciec Święty jest w stanie krytycznym, ale rano przyjął Komunię Świętą, a wieczorem był w stanie zasiąść do pracy. Anonimowe źródła agencji Reuters zdradziły, że papież jadł samodzielnie i mógł się poruszać bez bólu. To postęp, ale nieznaczny. Kardynałowie apelują o modlitwę, natomiast niektórzy już porzucili nadzieję. Według portalu Politico papież Franciszek miał stwierdzić, że tym razem nie uda mu się przeżyć. Spekulacje, iż niebawem dojdzie do kolejnego konklawe i oczekiwania na biały dym ze Stolicy Apostolskiej, podsyca fakt przedłużenia kadencji kardynała Giovanniego, który prawdopodobnie dopilnuje przygotowań do wyboru nowego namiestnika Kościoła katolickiego.
Kardynałowie nie otrzymują na temat stanu zdrowia papieża więcej informacji niż te, które zna już opinia publiczna. My nie jesteśmy ekspertami medycznymi. Papież wciąż żyje i to jest moment na modlitwę, apeluje niemiecki kardynał Gerhard Müller w rozmowie z Corriere della Sera. W najnowszym komunikacie Watykanu czytamy, że papież Franciszek dobrze wypoczął. Nie ma jednak złudzeń, że to koniec walki o jego życie. Wciąż trwa wyścig z czasem, a wiek papieża jeszcze bardziej utrudnia sprawę. Pulmonolog doktor Anna Prokop-Staszewska w rozmowie z Interią przekonuje, że Watykan nie ujawnia wszystkiego. Prawdziwy stan papieża owiany tajemnicą? Początki problemów zdrowotnym papieża Franciszka sięgają dziesiątek lat wstecz, kiedy jako dwudziestojedenlatek przeszedł operację usunięcia fragmentu prawego płuca. To utrudniło prawidłowe funkcjonowanie organizmu i zmusiło go do zachowania ostrożności w podejmowaniu wysiłku fizycznego. Być może właśnie to sprawiło też, że dziś oczy świata zwrócone są na Watykan, gdzie lekarze robią wszystko, co w ich mocy, by utrzymać papieża przy życiu. Nie wiemy, jak dużą część płuca miał usuniętą papież Franciszek, ale resekcja na pewno sprawiła, że jego rezerwy są zdecydowanie mniejsze niż kogoś, kto takiego zabiegu nie miał, mówi w rozmowie z Interią pulmonolog doktor Anna Prokop-Staszewska. Lekarka wymieniła szereg dolegliwości papieża Franciszka, których współistnienie rozwiewa tezę, że zaprzestanie terapii tlenem jakkolwiek oznacza wzrost szans na wyzdrowienie. Właściwie istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że słowa biskupa Rzymu się potwierdzą i tym razem faktycznie z tego nie wyjdzie. Patrząc na te objawy, obawiam się, że nie dojdzie już do pełnego zdrowia. Odnosząc się do kwestii wieku papieża Franciszka, osiemdziesiąt osiem lat, ekspertka tłumaczy, że objawy narastają powoli, ale zdolności regeneracyjne organizmu są praktycznie żadne. Z tego powodu doktor Anna Prokop-Staszewska sugeruje, iż Watykan ukrywa rzeczywisty stan papieża. Jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Podają, że jest lepiej, bo zmniejszyła się konieczność suplementacji tlenu, ale równocześnie informują, że papież ma niewydolność nerek, zauważa paradoks. Podano tylko objawy bez wyjaśnienia ich przyczyny. To, co widzimy, to wierzchołek góry lodowej.
Pod tym kryje się jakaś choroba, o której Watykan nie informuje. Tak samo było w przypadku Jana Pawła drugiego, wtedy też Watykan nie przekazywał pełnych informacji o jego stanie zdrowia.